Poszerzam horyzonty, spełniam marzenia. Czuję, że dzięki trafnym wyborom jestem na drodze, którą chcę kroczyć. Wkładam energię, która procentuje i przekłada się na dobre samopoczucie. Stworzyłam sobie świat, gdzie otacza mnie to, co lubię najbardziej i pozwala mi to być szczęśliwą.
Nowoczesne społeczeństwo to spotkania w rozmaitych przestrzeniach, w tym także online. Podjęliśmy wyzwanie i przenieśliśmy uczelnię również w świat internetu. Na zajęciach spotykamy się z różnych miejsc, ale w jednym czasie. Wspieramy je nowoczesną platformą e-learningową. Znajomość języka obcego otwiera nowe zasoby. Jest jak paszport do świata możliwości. Filolog to człowiek łączący znakomitą umiejętność posługiwania się językiem obcym z wiedzą o świecie, ludziach, kulturze. To osoba, która rozumie świat i zachodzące w nim procesy. Uczelnia to społeczność. Tworzymy ją wspólnie. Jest wynikiem zaangażowania, chęci i energii każdego z nas. Niezależnie od tego, czy jesteś wykładowcą, czy studentem, masz na nią taki sam wpływ. To od nas wszystkich zależy, co zostanie w tobie z czasów studiów.
Rozwijanie pasji koloruje życie i daje możliwość cieszenia się nim w pełnym wymiarze.
Kompetencje przyszłości to umiejętność pracy z ludźmi, umiejętność wyławiania tego, co ważne z chaosu informacji. To zdolność do korzystania z wielu różnych źródeł. Program studiów budujemy tak, aby absolwenci byli przygotowani do współczesnej rzeczywistości, znali i rozwijali swoje kwalifikacje oraz potrafili korzystać z nowoczesnych narzędzi i technik.
10 lat temu zastanawiałam się, gdzie będę i co będę robiła w przyszłości. Dziś jestem w miejscu, które widziałam wtedy oczami wyobraźni.
Otwórzmy świat przed sobą.